Cześć! Jeżeli odziedziczyłeś mieszkanie i nie wiesz, od czego zacząć proces jego sprzedaży, to ten film jest dla Ciebie. W ciągu kilku minut przeprowadzę Ciebie krok po kroku przez całą procedurę, aby sprzedaż mieszkania przebiegała bezproblemowo. Sprzedaż nieruchomości dziedzicznej to proces bardziej skomplikowany niż sprzedaż standardowo zakupionej nieruchomości ze względu na możliwość współdzielenia nieruchomością w wyniku spadkobrania oraz zwiększonej ilości dokumentów do skompletowania. Pierwszym istotnym krokiem przed rozpoczęciem procesu sprzedaży będzie uzyskanie dokumentu, który potwierdza Twoje prawa do nieruchomości. Możesz to zrobić na dwa sposoby: poprzez sąd oraz notariusza. Pierwszym dokumentem jest notarialny akt poświadczenia dziedziczenia, czyli oficjalny dokument sporządzany przez notariusza, który potwierdza, że określone osoby nabyły spadek po zmarłym. Dokument ten ma taką samą moc prawną jak orzeczenie sądowe o stwierdzeniu nabycia spadku. Sporządzenie tego aktu przez notariusza jest możliwe od 1 marca 2009 roku, co znacznie ułatwia proces dziedziczenia dla spadkobierców. Jeżeli będzie problem, aby notariusz taki dokument przygotował, pozostaje nam druga opcja, czyli sądowe stwierdzenie nabycia spadku. Jest to formalne postępowanie sądowe, które ma na celu potwierdzenie, kto jest prawnym spadkobiercą po zmarłym. Postępowanie to jest konieczne, aby oficjalnie określić prawa spadkobierców do majątku zmarłego, szczególnie jeśli nie został sporządzony testament lub gdy istnieją spory między potencjalnymi spadkobiercami. Po przeprowadzeniu postępowania sąd wydaje postanowienie, które formalnie stwierdza, kto nabył spadek oraz w jakich częściach. Dzięki temu spadkobiercy mogą następnie podejmować kroki dotyczące dziedziczonego majątku, jak na przykład uregulowanie kwestii podatkowych, przepisanie nieruchomości, czy też podziału majątku. Kolejnym krokiem będzie zgłoszenie spadku do Urzędu Skarbowego. Spadkobiercy mają obowiązek zgłoszenia nabycia spadku do tej instytucji w ciągu 6 miesięcy od daty uprawomocnienia się aktu poświadczenia dziedziczenia. Warto pamiętać, że odpowiedź na pytanie, czy notariusz wysyła akt poświadczenia dziedziczenia do Urzędu Skarbowego, brzmi nie. To obowiązek spadkobierców. Jeśli nabycie spadku powoduje powstanie obowiązku podatkowego, spadkobiercy taki podatek muszą uregulować. Podatek od spadku i darowizn jest zależny od wartości nabytego majątku oraz stopnia pokrewieństwa ze spadkodawcą. Jeżeli dziedziczysz mieszkanie razem z innymi osobami, musisz dojść do porozumienia w sprawie sprzedaży. Możesz wybrać spłatę innych spadkobierców lub zdecydować się na wspólną sprzedaż. Najprostszym rozwiązaniem będzie wspólna sprzedaż. Jeżeli wszyscy się zgodzą, po znalezieniu kupującego oraz sprzedaży nieruchomości zysk podzielić się między sobą proporcjonalnie.
Jeżeli nie ma zgody, zawsze możesz sprzedać swój udział w nieruchomości. Jak to zrobić? Omawiałem to kilka odcinków wcześniej. Zanim wystawisz mieszkanie na sprzedaż, warto je odpowiednio przygotować. Zadbaj o to, aby nieruchomość dobrze się prezentowała, co może znacznie podnieść jej wartość. W przypadku dziedziczonych mieszkań często są to mieszkania po osobach starszych, gdzie remonty nie były długo wykonywane lub wcale. W takim wypadku warto powynosić wszystkie meble. Optycznie zwiększa to powierzchnię mieszkania i zmniejszy koszty związane z przygotowaniem mieszkania do remontu przyszłemu właścicielowi. Dobrym krokiem będzie wynajęcie rzeczoznawcy lub przynajmniej zbadanie cen podobnych mieszkań w okolicy. Niemniej cena ofertowa będzie w dużej mierze zależała od czasu, w jakim będą Państwo chcieli te mieszkanie upłynnić. Kiedy masz już uporządkowane formalności i przygotowane mieszkanie, czas, aby je sprzedać. Masz właściwie trzy opcje. Możesz sprzedać je samodzielnie, możesz skorzystać z pomocy agenta nieruchomości lub zgłosić się do nas, abyśmy wycenili mieszkanie i mogli zaproponować cenę bezpośredniego zakupu nieruchomości. Link do zgłoszenia nieruchomości znajduje się w pierwszym linku w opisie. Podsumowując, sprzedaż odziedziczonego mieszkania może wydawać się skomplikowana, ale jeśli przejdziesz przez to krok po kroku, nie będzie aż taka trudna. Pamiętaj, formalności, współpraca z innymi spadkobiercami, przygotowanie nieruchomości oraz odpowiedni wybór strategii to najważniejsze elementy sprzedaży. Do zobaczenia.